Dobrze, widzowie, jesteśmy już przy napojach. Czas rozpocząć test. Mamy tutaj, chodź bliżej, Andrzej. Mamy tutaj Żywiec Zdrój. No taką zwykłą wodę niegazowaną. Mamy tutaj zwykłą wodę gazowaną. Mamy tutaj Pepsi, mniejsze niż Mroka Mózg. Mamy tutaj Coca-Colę. Mamy tutaj energetyka, w tym przypadku jest to Predator. Oraz mamy tutaj soczek pomarańczowy z jakimś typem na zdjęciu. Więc Andrzej, na początku zacznijmy od zwykłej wody. Chodź. Na tle tego wszystko widać ładnie, mam nadzieję. Tak, Andrzej? Wszystko widać ładnie?
Tak.
Świetnie.
Dajcie łap.
Więc dajcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, aż ściągnę czapkę. Do testu trzeba być rzetelny, włosy mi latają, jakbym nie wiem kim był. Więc rozpoczynamy. No co mam powiedzieć? Powiem tyle. Zwykła woda, no. Smakuje jak woda, no. Bo to jest najzwyklejsza zwykła woda, no. Powiem tyle. 10 na 10, pijcie widzowie wody, to jest zdrowe. Zwykła woda, powiem tyle. 10 na 10. Rozpoczynamy. Woda gazowana. Czas na wodę gazowaną. Czas na gazowaną wodę. Dobra. A więc nagraj. Nagrywam, tak?
O Boże. Czekaj.
Fu!
Okonik wkurzony. Okonik ma rage'a.
W porównaniu z tym, te gówno jest nienormalne. Ty patrz, jak nagrywasz, kamerzystą. Jestem wkurzony cały. Co to za gówno jest? Sprzedałem przy sklepach. Nie idzie tego upić. Rozpoczynamy teraz. Przechodzimy do Pepsi. Jestem po prostu wkurzony, tak? Aż muszę założyć czapkę. Mnie tak to rozpozbudziło i jestem po prostu wkurzony. Jakiś Pepsi. Rozpoczynamy.
Patrzcie na ekran. Jak mi to zaraz wybuchnie, to... Dobrze, mamy Pepsi. Widzicie? Widzicie? Mi nic za to nie zapłacili, a nagrywam to. Czemu się śmiesz? Zaraz wylejemy się.
Nie z tej wody tam.
Dobra, zobaczcie. Piję, czas na Pepsi, pijemy. Pepsi 330 ml.
Co on tam robi?
Wyżygałem się, widzowie. Przepraszam, ale się wyżygałem. Lubisz Pepsi, Anton? Mam ci to zostawić?
No.
Dobrze. Widzowie, powiem wam tyle. Nigdy nie przeszedłem przez większy ból w życiu niż pijąc tę Pepsi. To było najbardziej bolące. Muszę jeszcze raz chociaż wypić. Widzowie, ja nie mogę tego wytrzymać. Muszę robić te głupie testy. Później żygam. Muszę ostatni łyk tego gówna. Muszę to przetrwać, nie mogę być słaby. Chociaż to jest, powiem wam tyle, to jest lepsze może niż tamto. Na koniec rozporządzę ranking.
Trzeci raz. Okonik idzie. Zostawcie łapkę w górę dla okonika. Poświęca się. Dajcie łapę w górę.
Dobra, przechodzimy do Coca-Coli. Wszystko widać, nie ładnie, Anton?
No.
Mam nadzieję, że mnie nie przezywa do widzów. Dobrze.
Nagrywałem siebie, jak tam szedłeś.
Dobrze, nie chcę, żeby widzowie widzieli, jak żygam. Przechodzimy do coli. Mam nadzieję, że będzie lepszy niż Pepsi. Ale tutaj fajne opakowanie. No, myślę, że możliwe, że będzie fajne. Prawie mi się to wylało. Dobra. Mnie boli brzuch, widzowie, potem Pepsi.
Żartuję. Przepraszam, ale w porównaniu do tego cola jest zbawieniem, powiem wam tyle. Powiem wam tyle. Dla mnie to jest krótko mówiąc, no. Cola? Dobra. Kurwa, za dużo tego mówiłem. Przepraszam, ale chciałem tego dużo pić. Ja nie piję za dużo gazowanych rzeczy. Ale dobra. Cola dobra. 10, ile dam? Woda jest chyba najlepsza. Jestem... Zachowuję się, jakbym był jakimś menelem, ale wiem o tym. Zostało nam jeszcze trochę. Wypijmy ostatnią kolę. Janczyn!
No nagrywam cię.
Nagrywaj normalnie albo ci... Janczyn. Fajna, fajna. Powiem wam tyle. Janczyn, czekaj. Powiem wam tyle. Widzicie to? Predator. Wygraj wyjazd na Anfield. Na mecz Liverpool. Loteria trwa do 30 września 2022 roku. Przekaz do twórców Predatora. Po co produkujecie takie coś? Mamy już praktycznie 2023 rok, a wy 30.09. Zniechęciło mnie to do picia waszego butelki. Powiem wam tyle. Dobra, lecimy. To jest jakiś energetyk w ogóle. Andrzej się zna na tych energetykach, to mi zaproponował. Napiszcie w komentarzu, jakie znacie energetyki. Bo ja że jakieś monstery są, tigery są jakieś, blacki są jakieś.
Blaki.
Nie wiem. Dobra. Rozpoczynamy.
Tak się robi zawsze.
<coughs> Co to za zapach? A, aż mnie ręka boli od tego. Dobrze. Wygraj wyjazd. Aż mi się to brzydzi. Naprawdę, brzydzi mi się na to patrzy. Nie będę pluł na tego Predatora, bo to do Janczana będzie. Ale niedobre. Co to za gówno?
To ma... Jak tym śmierdzi? To ma gorszy smak niż... Nie, Andrzej, wypij to.
Dobra. To mnie nagraj.
Dobre? Może według ciebie będzie dobre, tak? Dobra, nie? No, ty jesteś jakiś nienormalny chyba. Co za gość! Co za gość! No wypij to do zera, wypij. Zeruj, zeruj. Co za... Wyrzuć to. Wyrzuć to, kaję ci to wyrzucić. Nie, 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 nie. Ja nie wierzę. Brawo, Andrzej.
Sylwester, kurde.
Jeszcze to piję, nie wierzę. Dobra. Janjen, nagrywaj mnie znowu. Dobrze. To jest chyba gorsze? Ej, serio, mówię wam, to jest gorsze niż ta cola i to jest gorsze niż ta woda, co tam wylądowała.
Ale dobre.
Woda oczywiście. Tak, dobre?
No mi smakuje.
No to nie wiem, no jak ci smakuje, no.
No jak tyle razy już piłem to.
Dobra. Tym tak. Co się śmiejecie, że ja nie mogę tego tworzyć?
Nie śmieję się.
Widzowie powinni się śmiać. Nie będziesz taki test. Mówię wam to od razu. Poleciał papierek. Dobrze. W takim filmie się zrobiłem trochę taki pato. Taki... Co nie? Testu. No tak. Dobrze. Zaczynam więc z tym. Żartuję. To jest dobre, ale to było takie trochę... Takie... Miało być to śmieszne, ale nie wyszło. Powiem wam tyle.
Ptaszki.
Dobry ten powiem tyle. Dobra.
Dobra, skończony. Później to posprzątamy oczywiście.
No.
Dobra. I co? Koniec. Powiem wam tyle, nie zatrzymuję jeszcze Andrzej filmu. Skończyłeś już film?
Nie.
Brawo dla kamerzysty Young Jena. Dobrze, a więc powiem wam tyle. Rozglądam się po tym świecie i trzeba rozpoznać ocenę, chodź. Gdzie jest która? Ostatnim numerem na tej liście jest...
No to jest to, nie? A nie tamto?
Nagrywaj, nagrywaj. Ostatnim numerem na tej liście jest to. Nie dość, że kłamią, że mogę wygrać bilet na mecz Liverpoolu na Anfield, to jeszcze smakuje to jak gówno. Do widzenia. Chodźcie. Wyżej od tego jest ta woda gazowana, która jest totalnym gównem, ale...
Kopnąć to?
Możesz, za chwilę. Jest totalnym gównem, ale większym gównem niż to nic nie ma. Większym gównem niż ten Predator nic. Oprócz... Aż mi się... Później... Jest Pepsi. Mimo że żygałem się na tym Pepsi, chociaż można było to przełknąć. A tej wody gazowanej nie można było przełknąć. Kolejne miejsce. Później miejsce Andrzej później. Co? Później cola. Dobra. Drugie miejsce. I najlepsza. Woda niegazowana. Zwykła woda. Chyba każdy lubi tą wodę, nie? No chyba każdy, no.
No ja lubię normalną i gazowaną. Ale nie takie małe.
Wiesz jaka jest różnica pomiędzy dużą gazowaną a małą gazowaną?
Ale mało gazowana. Piję.
Żadnej nie ma. Kurde, żadnej! Więc nie wiem, co tu mówić. To czekajcie, widzowie. No więc co? No więc co? Na pierwsze miejsce, drugie, trzecie. I tam reszta. A! Bo jeszcze był ten soczek, widzowie, nie?
No.
To soczek będzie przed Pepsi. No. Teraz mogę wam sporządzić ranking. Będzie wyświetlone. Jakie są miejsca. Trzymajcie się, widzowie. Wpadajcie na kanał Young Jena, można zostawić tam coś po sobie. Young Jen już podjarany. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Trzymajcie się, widzowie. No miejcie miłego dnia. Szczęśliwego nowego roku wam życzę jeszcze raz. Michał Mroczek. To jest Mrok 603. Taka ciekawostka.
Jakby co, to w tym odcinku dawałem takiego dziwnego, ale to na potrzeby odcinku, żebyście byli zadowoleni, żebyście się tak śmieli, żeby niektórym wam stworzyć dobry humor. Tak naprawdę to było trochę ten film taki, wiesz, udawany. Trzymajcie się, lubię was najbardziej na świecie, widzowie. Nara.